Jeżeli zmniejszymy ilość parlamentarzystów, automatycznie będziemy zwiększać obszar wyboru kandydatów na posłów. W związku z tym zmniejszy się ta osobista relacja wyborcy do kandydata. Dlatego uważam, że te 462 posłów to jest ani za mało, ani za dużo, to jest taka liczba, jaka jest. Senat jest ciałem takim dosyć, moim zdaniem, raczej symbolicznym i ewentualnie można by było zmodyfikować jego funkcjonalność do rodzaju takiej Rady Starszych Geruzji. Prezydencki system w Polsce przydałby się.
Zmniejszyć liczbę posłów i w ogóle, znaczy, bo 460 to jest za dużo moim zdaniem. W ogóle uważam, że Senat jest też niepotrzebny. Prezydent powinien mieć znacznie większe uprawnienia.
Ilość parlamentarzystów nie jest zła, są złe okręgi wyborcze, tak? Jeżeli chodzi o nasz okręg wyborczy, na przykład Jelenia Góra i Legnica, ani jedno, ani drugie miasto nie jest specjalnie sobą związane, natomiast mam jeden okręg wyborczy, a zupełnie różne sprawy do załatwienia. Jeżeli chodzi o Senat, Senat funkcjonuje w większości krajów jako taka izba wyższa, gdzie rządzi elita. Jeżeli u nas jest system, który powoduje, że ta elita w Senacie nie ma elit, tylko są ludzie z wyborów partyjnych, to jest błąd. Jeżeli chcemy mieć porządny Senat, to albo go miejmy z ludzi światłych, mądrych, albo nie miejmy go w ogóle.
Myślę, że liczba posłów w Sejmie powinna być zmniejszona o połowę. Sejm powinien działać w oparciu o liczbę posłów 200. Zdecydowanie by to wystarczyło. Natomiast jeśli chodzi o Senat, powinien zostać zlikwidowany, a prezydent RP powinien zachować takie funkcje, jakie ma do tej pory.
Jeżeli chodzi o zakres kompetencji naszego prezydenta, wydaje mi się, że powinniśmy zostawić. Senat powinniśmy zamknąć, a liczbę naszych posłów powinniśmy zmniejszyć o połowę.
W moim przekonaniu, jeżeli o połowę byśmy nawet ograniczyli liczbę posłów, naprawdę nic by się nie stało. Senat powinien zostać zlikwidowany, natomiast kompetencje prezydenta powinny zostać na niezmienionym poziomie.
Zostawiłabym liczbę parlamentarzystów, zlikwidowałabym Senat i zwiększyłabym kompetencje prezydentowi.
Poradzilibyśmy sobie bez Senatu. Ilość posłów jest wystarczająca. No, marzyłbym sobie, żeby z 460 parlamentarzystów każdy z nich był widoczny. Zakres kompetencji, który posiada prezydent RP, jest w zupełności wystarczający.
To jest pytanie takie konstytucyjne i pewnie jakaś dyskusja po wyborach będzie nad zmianą konstytucji. Ja osobiście uważam, że nie ma w tej chwili zbyt dużej liczby posłów, nadmiernej liczby posłów. Zostawiłabym Senat, który można zastanowić się nad funkcjonowaniem Senatu, natomiast on ma ważną rolę. Rzeczywiście są niejasne te kompetencje i pewnie będzie na ten temat dyskusja, ale żeby były bardziej jednoznaczne, określone, czy to ustawowo, czy w zmianie konstytucji, kompetencje prezydenta.
O, jestem zwolennikiem dla zmniejszenia liczby parlamentarzystów. Natomiast jeśli idzie o Izbę Wyższą, Senat, zwiększyłbym kompetencje tej Izby. No to też jest dość trudna sprawa, ale byłbym zwolennikiem, że prezydent jest wybierany przez cały naród, więc tu ma umocowanie bardzo duże, więc i te kompetencje powinien mieć dość szerokie.
Uważam, że ilość posłów i senatorów można byłoby zostawić na obecnym poziomie. Natomiast jeśli chodzi o prezydenta, to ponieważ ma bardzo wysoki mandat społeczny, wybierany jest w wyborach powszechnych, a z kolei jego uprawnienia wydaje się, że nie odpowiadają po prostu randze tego urzędu i to należałoby zmienić, czyli po prostu zakres kompetencji prezydenta należałoby poszerzyć.
System, jaki mamy w Polsce, sprawdza się moim zdaniem. Wyższa Izba, czyli Senat, wielokrotnie zatrzymuje niekorzystne uchwały bądź poprawia te, które tego wymagają. Co do liczebności, uważam, że można na ten temat się zastanowić, ale powinno to być odbyte poprzez referendum. Uprawnienia prezydenta są wystarczające. Prezydent powinien wspierać rząd w ich poczynaniach, przede wszystkim w polityce zagranicznej.
Co do zwiększenia zakresu kompetencji prezydenta, myślę, że konstytucja została dosyć dobrze napisana. Tu nie należy <clears throat> w tej chwili przy tym systemie zwiększać jego kompetencji. Natomiast co do parlamentarzystów, z całą pewnością jednak ta izba pierwsza, Sejm, powinna być nieco zmniejszona, a Senat prawdopodobnie też. Uważam, że gdybyśmy Senat zmniejszyli do 50, a Sejm do 300, byłaby to może nawet lepsza reprezentacja.
Uważam, że powinniśmy zmniejszyć ilość posłów w polskim Sejmie. Wydaje mi się, że liczba 300 byłaby taką dobrą propozycją. Natomiast jeśli chodzi o Senat, uważam, że powinniśmy zastanowić się nad likwidacją Senatu. Senat kosztuje nas, obywateli, 180 milionów, natomiast kompetencje powinny zostać podzielone proporcjonalnie pomiędzy Sejm a prezydenta Rzeczpospolitej.
Wypracowaliśmy ustrój taki, jaki jest i wydaje mi się, że w tym ustroju czujemy się dobrze, a wszelkie nowości, które by miały ustrój nasz poprawiać, moim zdaniem wprowadzą zbyt wiele zamieszania, niepotrzebnego zamieszania, a nam potrzebny jest pokój, czas do pracy, a potem rzeczywista praca.
Jestem za likwidacją Senatu, ilość posłów bym Utrzyma na tym poziomie, jaka w tej chwili jest. Jestem za tym, żeby kompetencje, jakie są w tej chwili, w dalszym ciągu utrzymać.
Wydaje mi się, że zdecydowanie trzeba odejść od takiej ilości posłów, jakie mamy w obecnej sytuacji. Jest to za duża liczba, trzeba ją zmniejszyć. No jak wiadomo, Senat w chwili obecnej jest dość problemowy, dlatego że trwają tam wewnętrzne spory i każda decyzja, która zostaje tam podjęta, jest decyzją ściśle obarczoną jakimiś konsekwencjami dla każdego obywatela, a więc też trzeba zastanowić się nad sensem istnienia Senatu w polskiej rzeczywistości. Jeśli chodzi o prezydenta RP, wiele osób wspomina, że jest to osoba, jest to władza typowo symboliczna. Wydaje mi się, że należałoby zwiększyć troszeczkę prezydentowi kompetencji, dać mu trochę więcej swobody w działaniu.
Jeśli chodzi o Sejm, liczba jest wystarczająca, natomiast jeśli chodzi o Senat, wszelka dyskusja, która toczy się wokół Senatu, wypływa po prostu z tego, że ten organ, który miał być powiedzmy kontrolnym wobec tego, co robi Sejm, no, został, że tak powiem, trochę zdewaluowany i w tej chwili została jego funkcja ograniczona po prostu do wspierania najsilniejszego ugrupowania w parlamencie, czyli największej partii, która posiada akurat większość. I to powinno zostać zmienione, bo w tej chwili to jest po prostu wydmuszka intelektualna, która wydaje się po prostu być niepotrzebna.
Senat jest w tej chwili instytucją bardzo problemową. Moim zdaniem Senat nie spełnia swojej roli, także można by było odejść od Senatu, a w Sejmie zmniejszyć liczbę parlamentarzystów. Prezydentowi moim zdaniem nie powinno się zwiększać kompetencji.
Senat budzi wiele emocji. Coraz częściej mówi się o tym, aby Senat zlikwidować. W moim przekonaniu wystarczy, jeśli naszymi przedstawicielami będą posłowie. Liczba 460 posłów jest, uważam, wystarczająca, nie ma potrzeby powiększać tej liczby, a zmniejszać ją nie widzę również potrzeby. Zakres kompetencji prezydenta powinien być rozszerzony, powinien mieć on większy, w moim przekonaniu, wpływ na to, co dzieje się w kraju. W powszechnym mniemaniu prezydent ma jedynie reprezentacyjne funkcje. Nie jest to oczywiście prawdą, ale jego większe kompetencje niewątpliwie wpłynęłyby na bardziej konstruktywne zarządzanie państwem.
Uważam, że liczba parlamentarzystów powinna być o wiele mniejsza. Uważam, że powinno być 130 parlamentarzystów, nie 460. Zakres kompetencji prezydenta powinien być zdecydowanie większy i jestem za tym, za przywróceniem systemu prezydenckiego w Polsce.
Senat powinien zostać według mnie rozwiązany, a w to miejsce docelowo, ja nie mówię, że to jest na dzień dzisiejszy do zrobienia, dlatego że jest duży opór materii, jeśli chodzi o inne partie polityczne, ale ja uważam, że zamiast Senatu powinna być Rada Stanu składająca się z 16 osób, po jednym z każdego województwa i to powinny być osoby, ludzie sukcesu, którzy odnieśli sukcesy swoje, będąc prezydentami czy burmistrzami miast.